Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad wa barik wa sallam alayhi wa alayhim. A'udhu billahi min al-hammi wal huzni wa min al-jubni wal bukhli wa min al-'ajzi wal kasali wa min ghalabati ad-dayni wa qahri ar-rijal. Radallahu ta'ala anna wa ankum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tammim bil khair, Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Drodzy muzułmanie, tematem dzisiejszej chutby jest wysoka moralność proroka Muhammada alayhi salam. Narodziny najukochańszego sługi Boga, ostatniego i największego proroka Muhammada sallallahu alaihi wasallam było jak promyk szczęścia. Tak jak woda ożywia wyschniętą ziemię, tak Bóg Najwyższy za pośrednictwem wysłannika Muhammada sallallahu alaihi wasallam dał nowe życie światu. Dzięki światłu wiary, którą podtrzymywał w sercach, zlikwidowane zostały nieprawdziwe wierzenia. Miejsce niewiedzy zajęła wiedza. Na obszarze złych uczynków znalazły się prawda i sprawiedliwość, a zamiast zła i nienawiści pojawiła się miłość do ludzi. W pewnym znaczeniu tego słowa stworzone zostało muzułmańskie braterstwo. Kobieta zajęła godne miejsce w rodzinie i w społeczeństwie. Nasz ukochany prorok Muhammad sallallahu alaihi wasallam pokazał ludziom drogi pozyskania szczęścia zarówno na tym, jak i na drugim świecie. Na początku sam podporządkowywał się zasadom moralnym, których nauczał, i tym samym stał się przepięknym przykładem dla ludzkości. Serce proroka Muhammada sallallahu alaihi wasallam przepełnione było miłością do ludzi. Był tak dobry, że czasami oddawał potrzebującym ludziom wszystko, co miał, a sam pozostał głodny. Był miłosierny nie tylko dla ludzi, ale i dla zwierząt. W pewnej sytuacji ze swojej ręki napoił kotkę cierpiącą pragnienie w czasie upału. Prorok Muhammad sallallahu alaihi wasallam bardzo kochał dzieci i czule je przytulał. Pewnego razu jakiś Beduin zobaczył proroka całującego dziecko i powiedział: Mam dziesięcioro dzieci i nigdy żadnego nie pocałowałem. Nie ma miłosierdzia dla tego, kto nie jest miłosierny, odpowiedział prorok Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Prorok Muhammed sallallahu alaihi wasallam pozwalał swoim ukochanym wnukom Hasanowi i Husajnowi wchodzić sobie na plecy nawet w czasie modlitwy. Tolerował ich zachowanie i ze spokojem czekał, aż skończą zabawę. Wysłannik Boga sallallahu alaihi wasallam był wyjątkowo skromny. Nie dzielił ludzi na biednych i bogatych. Siedział, siedział przed wizytą, nawet jeśli zapraszał go sługa. Siedział przy jednym stole z nędzarzami i żebrakami. Odwiedzał chorych i modlił się o ich powrót do zdrowia. Kiedy przychodził na spotkanie, zajmował jakiekolwiek wolne miejsce i nigdy nie wyciągał nóg w stronę zebranych. Zdarzyło się, że do Muhammeda sallallahu alaihi wasallam przyszedł pewien mężczyzna drżący ze strachu. Prorok Muhammed sallallahu alaihi wasallam zwrócił się do niego ze słowami: Mój przyjacielu, nie bój się. Nie jestem władcą, jestem synem Kurajszytki, która jadła suszone mięso. Wysłannik Boga sallallahu alaihi wasallam żył zwyczajnie, osobiście łatał swoją odzież, naprawiał obuwie, robił zakupy na bazarze i przynosił je do domu. Starał się nie być dla nikogo ciężarem. Nasz ukochany prorok sallallahu alaihi wasallam był, był wzorową głową rodziny. Uprzejmie odnosił się do kobiet i pomagał im w pracach domowych. Znana jest wypowiedź proroka sallallahu alaihi wasallam: Najszlachetniejszym spośród was jest ten, kto dobrze traktuje swoje żony. Prorok sallallahu alaihi wasallam lubił przyjmować gości i osobiście ich obsługiwać, bez względu na to, czy byli muzułmanami, czy ludźmi innego wyznania. Nigdy nikogo nie obrażał, nigdy nikogo nie obrażał, nie oskarżał, nie obwiniał. Anas radallahu anhu, który przez dziesięć lat towarzyszył prorokowi sallallahu alaihi wasallam, wyjawił: Prorok nigdy nie powiedział mi nawet uf, jeśli robiłem coś nie tak, nigdy nie czynił mi wyrzutów. Dlaczego to zrobiłeś? Jeśli czegoś nie zrobiłem, też nie pytał dlaczego. Muhammed sallallahu alaihi wasallam mówił miękkim głosem. Na jego twarzy gościł uśmiech.
Uważnie słuchał ludzi i nie przerywał wypowiedzi rozmówcy. Nigdy nie robił wymówek, wymówek prosto w twarz za popełnione czyny. Prorok sallallahu alaihi wasallam prowadził proste, uczciwe życie. Wyglądał, wyglądał schludnie, dbał o higienę ciała i czystość odzieży. Do, do czyszczenia zębów używał miswaka. Nie lubił niechlujstwa. Przypominał wierzącym o przychodzeniu do meczetu w czystości. Pewnego razu, gdy zauważył kogoś o nieświeżym wyglądzie, zwrócił, zwrócił dyskretną uwagę. Byłoby lepiej, gdybyś przyszedł do meczetu odświeżony. Wysłannik Boga sallallahu alaihi wasallam zawsze mówił prawdę. Dotrzymywał obietnic i nie lubił fałszywych ludzi. Dzięki swojej szczerości i wiarygodności miał przydomek Muhammadul Amin, co oznacza niezawodny Muhammad. Muhammad sallallahu alaihi wasallam był bardzo szczodrym człowiekiem. Nigdy niczego nie odmawiał, jeśli o coś go poproszono. Znana jest następująca wypowiedź proroka sallallahu alaihi wasallam. Ja tylko rozdaję, daje Bóg. Jednocześnie nie lubił proszących o pieniądze i aby im pomóc, wskazywał sposób zarobienia środków na utrzymanie. Wysłannik Boga sallallahu alaihi wasallam nie był mściwy i lubił wybaczyć. Odpłacał się dobrem nawet tym, którzy byli wobec niego niesprawiedliwi. Nie zapominał o ludziach, którzy wyświadczyli mu dobro i zawsze życzliwie o nich mówił. Okazywał szacunek starszym, a młodszym, a młodszych traktował z miłością i miłosierdziem. Widząc swojego mlecznego brata, zrywał się na nogi. Rozkładał na, na ziemię płaszcz i na nim usadzał przyjaciela. Wysłannik Boga sallallahu alaihi wasallam nie lubił trwonić czasu i siedzieć bezczynnie. Podczas budowy meczetu nosił kamienie i pracował jak zwykły robotnik, mimo próśb innych ludzi, aby odpoczął. Podczas jednej z wypraw prorok Muhammad sallallahu alaihi wasallam ze swoimi towarzyszami zatrzymał się na odpoczynek i kolację.
Rozdzielono obowiązki. Prorok sallallahu alaihi wasallam od razu zaproponował zebraniu chrusty, gdyż nie chciał być bezczynny, gdy inni pracują. Nawet w okresie, kiedy materialnie wiodło mu się dobrze, prowadził skromne życie i rozdawał potrzebującym wszystko, co miał. Tym sposobem nie tylko nawoływał do socjalnej sprawiedliwości w społeczeństwie, ale wdrażał ją w praktyce, będąc przykładem dla innych. Jakże szczęśliwi są ci, którzy kroczą Jego drogą. Ala inna ahsana al-kalam wa ablagha an-nizam kalamullahi malik al-aziz al-allam, kama qala subhanahu wa ta'ala fil kalam wa idha quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun.